Dzisiaj kolejny materiał na Lootboxie, a w nim pogadamy sobie o konsoli prosto z wytwórni Valve'a. Wszystko dlatego, ponieważ otrzymaliśmy o niej nowe informacje. Dodatkowo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na zacnych modyfikacjach i R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt wyglądający niesamowicie. Kolejna prezentacja Dying Light dwa zbliżająca się dużymi krokami. Symulator z elementami R P G za darmo na P C, dokładnie mówiąc na Epic Games Store. Pogadamy sobie jeszcze o premierze Diablo dwa Resurrected, nowe informacje w sprawie zatrudnień do C D Projekt Red oraz testach reaktywowanej gry World War trzy. Siemano, witam na Lootboxie. Dzisiaj zaczyna się weekend, także możecie zostawić pod filmem łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem. Ja nie zmuszam, a wręcz w sumie zachęcam. Dodatkowo na ekranie wyświetla wam się dziesięć ostatnich subskrybentów. Jeśli chcecie się tutaj znaleźć, to dobrze wiecie co robić. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy! Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. O najnowszej konsoli SteamDeck w sieci jest bardzo głośno. Każdy zastanawia się, jak to będzie wyglądać w praktyce, bo testy to jedno, a trzymanie w rękach to drugie. Nie da się ukryć, lecz moim zdaniem może ona być totalnie przełomowa. Będzie przecież obsługiwać każdy tytuł na platformie Steam oraz nie tylko, ale o tym zaraz. Jestem ciekaw, czy Valve zacznie konkurować na przykład z Nintendo i zrobi się taki mini konflikt jak PlayStation z Xboxem. Z całą pewnością dołożyłoby to trochę pikanterii do obu projektów. No dobra, po co tak właściwie poruszam temat konsoli Valve'a? I już wam tłumaczę. Jak wiemy, strona dedykowana Steam Deckowi cały czas dobrze prosperuje i rozwija się. Ostatnio pojawił się na niej nowy dział zwany Często zadawane pytania. Nie trudno się domyślić, że chodzi tutaj o częste pytania, które twórcy dostają od społeczności bądź nawet prasy. Na portalu zostało umieszczone dwadzieścia krótkich tematów i takie najważniejsze sobie omówimy. Czy na Steam Decku można mieć wiele kont Steam? Jak piszą twórcy, każde konto będzie miało swoje własne lokalne ustawienia i dane zapisów stanu gry. Oznacza to, że konsolę na luzie możecie dzielić ze swoim bratem, kuzynem lub kimś innym. Wystarczy się przelogować i macie tak naprawdę wszystko. Kolejną ważną sprawą są tytuły spoza Steama. Jak wielu zakładało, będzie możliwość popykać w produkcję spoza rodzimej platformy z grami, lecz będzie to możliwe za pośrednictwem Protona. A czym on jest? Jest nowym narzędziem wydanym przez Valve Software, które zostało zintegrowane ze Steam Play, aby sprawić, by granie w Windowsowe gry na Linuxie było tak proste jak wciskanie przycisku graj na Steamie. Czy SteamDeck może zostać wykorzystywany jako kontroler na P C-tach? To akurat oczywiste, bo pokazywane było to na kilku filmach testujących konsolę, lecz tak, będzie można podłączyć swojego Steam Decka na P C-ta poprzez Remote Play i używać go jako kontrolera. Czy SteamDeck będzie działał z goglami V R na P C-cie? W tym akurat wypadku muszę was zasmucić. SteamDeck technicznie jest zdolny udźwignąć V R-a, lecz nie jest pod tym kątem zoptymalizowany, dlatego na obecny moment funkcja będzie niemożliwa. Jeśli ktoś był ciekawy, jak długi jest przewód ładowania, to na to też znajdziecie odpowiedź. jeden i pół metra.
Jest to sporo jak na ładowanie takiej konsoli, no ale tą opinię pozostawiam już wam, no bo pod tym względem nie ma co dyskutować. Teraz powiem o ciekawej sprawie. Znajduje się tutaj pytanie, czy SteamDeck będzie sprzedawany w sklepach detalicznych. Wiecie, chodzi o półki w takim Media Expert bądź MediaMarkt. Jak piszą twórcy, SteamDeck będzie na razie dostępny bezpośrednio przez Steam. Jest możliwość, że w przyszłości będą nawiązywać partnerstwo ze sprzedawcami, lecz zależy to od zwiększenia dostępności Steam Decka. No i ostatnie takie pytanko, czy SteamDeck będzie obsługiwać zewnętrzne karty graficzne? Niestety nie, zewnętrzne karty nie będą obsługiwane. No i to w sumie tyle takich istotnych pytań. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej, to do całej stronki zostawiam wam link w opisie. Napiszcie, co sądzicie o wspomnianych rozwiązaniach. My w tym czasie lecimy do następnego newsa. Modyfikacja to coś, co gracze lubią najbardziej. Dlatego jeden z youtuberów zajmujący się prezentowaniem gier, które mają w sobie multum modów, postanowił odwiedzić nowy tytuł. Mowa o Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Uruchomił on naszą rodzimą produkcję na pięćdziesięciu modyfikacjach oraz najwyższych ustawieniach graficznych. Nie trzeba raczej nikomu mówić, jak wszystko pięknie się prezentuje. Otrzymujemy refleksy słońca na wodzie, odbicie świateł na mokrej ulicy, no czego chcieć więcej. Warto powiedzieć, że takie efekty wizualne nie są dostępne na każdym możliwym sprzęcie. Do dyspozycji youtuber miał procesor z naprawdę wysokiej półki oraz kartę graficzną R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt. Stało się, panie i panowie. Nadchodzi nowy pokaz Dying Lighta dwa. Studio odpowiedzialne za owy tytuł zaprasza każdego fana gier komputerowych na zobaczenie tego wydarzenia. Tym razem Techland przygotował dla nas coś specjalnego, a bardziej kogoś specjalnego. Pierwszą osobą będzie kompozytor Olivier Deriviere, a pracował on przy takich grach jak Life is Strange, Remember Me czy Vampyr. Teraz zajmuje się ścieżką dźwiękową do Dying Lighta dwa. Co ciekawe, nie będzie to jedyny gość. Nie dostaliśmy informacji, kim będzie tajemnicza osoba, lecz z całą pewnością będziemy z niej zadowoleni. Co jeśli pojawi się ktoś pokroju Keanu Reevesa z pokazu C D Projektu? No, wcale bym się tego nie zdziwił, chociaż na razie możemy tylko spekulować. Zapewne czekacie, aż powiem datę premiery. trzydziestego września o godzinie dwudziestej pierwszej zacznie się event. Razem z chłopakami nie możemy się już doczekać, bo będzie to ciekawa sprawa. Wczoraj na filmie u Patryka mogliście się dowiedzieć, iż C D Projekt Red poszukuje pracownika, który będzie miał umiejętności, aby modyfikować gry C R P G oraz te z otwartym światem. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, to <laughs> zapraszam na odcinek wczorajszy. No dobra, w każdym razie w internecie pojawiły się nowe detale na ten temat. Zacznijmy od tego, że Redzi szukają pisarzy prawdopodobnie nowej fabuły gry, lecz jakiej to nie wiadomo. Ciekawym aspektem jest fakt, iż dana osoba musiałaby pracować w Warszawie lub w Krakowie. Mówiąc dokładniej, wydaje się, że firma szuka kogoś, kto pomoże stworzyć historię oraz dialog, A oczywiście potencjalni kandydaci proszeni są o upewnienie się, że potrafią komunikować się po polskiemu, mają doświadczenie w tej dziedzinie i zamiłowanie do gier wideo. Co ciekawe, to wcale nie koniec. Studio szuka także specjalisty od adaptacji języka angielskiego, który może pomóc w tłumaczeniu języka polskiego na angielski i na odwrót. Trudno powiedzieć, jaki będzie ten następny projekt. Chociaż studio wciąż pracuje nad Cyberpunkiem, kuszące jest stwierdzenie, że po prostu szukają dodatkowych pomocnych rąk, aby pomóc w rozpowszechnianiu się aktualizacji. No nic, pozostaje nam czekać, bo czas pokaże. Pamiętajmy jeszcze, że nowa oferta szuka pisarzy oraz tłumacza, co sugeruje, że może to być zupełnie nowa gra. Jako taki szybki newsik powiem, że obecnie na Epic Games Store pojawiła się pierwsza część The Escapist. Jest to sandbox rozgrywający się na terenie więzienia i dający możliwość tworzenia oraz łączenia mnóstwa przedmiotów, które pomogą Ci w śmiałej ucieczce na wolność. Polecam każdemu. dwudziestego czwartego września, a to oznacza, że wczoraj miała miejsce premiera Diablo dwa Resurrected. I choć Diablo dwa ma dwadzieścia lat i ogromną rzeszę fanów, to ta odnowiona wersja na pewno trafi do wielu nowych graczy. Produkcja jest tytułem hack and slash, który można przejść solo lub w ekipie do ośmiu osób. Mamy siedem postaci do dyspozycji, a każda z nich posiada unikalne umiejętności. Jeśli chodzi o buildy, to jest ich cała masa i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Rozgrywka toczy się w mrocznym świecie, gdzie przez pięć aktów, czyli pięć różnych lokacji, musimy wykonywać misje i jak można się domyślić, trafiamy na dużą liczbę wrogów. Zainteresowanie nową produkcją? No to jeśli chcecie ją kupić, to wy dobrze wiecie, gdzie macie ją zakupić, prawda? Jako ostatni temat pogadamy chwilę o World War trzy. Studio The Farm pięćdziesiąt jeden i firma My Games zapowiedziały testy odświeżonej wersji multiplayerowej strzelanki. Ruszą one trzydziestego września o godzinie czternastej i potrwają do czwartego października również do czternastej. W ciągu tych kilku dni gracze postrzelają się w ramach tak zwanego Veteran Alpha Test i zgodnie z tą nazwą testy przygotowano dla weteranów World War trzy, a dopuszczone zostaną do nich tylko osoby, które kupiły grę, gdy była ona dostępna w Steam Early Access. Oprócz tego dostępne będą dwa tryby rozgrywki, a sami twórcy obiecują ulepszoną mechanikę strzelania i poruszania się, ładniejsze animacje, rozbudowany system modyfikowania wyglądu postaci oraz wiele innych poprawek. To by było na tyle, dzięki za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.